Cześć! W tym filmie pokażę Ci, jak zmienić funkcję przycisku zasilania w Microsoft Surface Pro 5. Możesz zmienić funkcję przycisku zasilania, przechodząc do ustawień, więc kliknijmy przycisk Start, a następnie kliknijmy w ustawienia. A teraz możesz przejść do systemu, zasilanie i uśpienie, dodatkowe ustawienia zasilania i tak będzie. Otworzy to panel sterowania, a następnie kliknij w Zmień, co robi przycisk zasilania. A teraz możesz wybrać, gdy naciskam przycisk zasilania na baterii, gdy jest podłączony oraz gdy zamykam pokrywę, więc dla przycisku zasilania wybiorę opcję na baterii. Powiedzmy, ustawmy go na uśpienie, a gdy jest podłączony, ustawmy na wyłączenie i zapiszmy zmiany. A gdy zmiany zostaną zapisane, to gdy nacisnę przycisk zasilania, urządzenie się wyłączy, ponieważ jest podłączone do zasilania, a gdyby nie było, to przejdzie w stan uśpienia. I tak właśnie dostosowujesz te ustawienia. To wszystko na dzisiaj. Nie zapomnij polubić i subskrybować. Do zobaczenia następnym razem.